Przekaz od Pana Jezusa do żywego płomienia. Jest to bardzo dawny przekaz, ale nadal aktualny. Pragnę, abyście się codziennie modlili na Różańcu Świętym. Odmawiajcie całe wszystkie części. Odmawiajcie również koronkę do Miłosierdzia Bożego. Jest to minimum modlitwy na każdy dzień. Postarajcie się również uczcić mnie i moją świętą mamę, odmawiając litanię loretańską. Chciałbym, abyście przynajmniej raz na kilka lat odbyli spowiedź generalną z całego waszego życia. Postarajcie się do niej przygotować wyjątkowo dokładnie, na żadnej spowiedzi niczego nigdy nie zatajajcie, bo to jest bardzo ciężki rodzaj grzechu, świętokradztwo. Pragnę, abyście wszystkie słodkie dzieci pozbyły się wszelkich długów. Postarajcie się bez potrzeby nie zaciągać nowych. Strzeżcie się dnia i godziny szatana. Noc z dwunastego na trzynastego każdego miesiąca. Przebaczcie ludziom, z którymi żyjecie w niezgodzie. Gdy przyjmujecie mnie do swego serca, postarajcie się codziennie uzyskać odpust zupełny. Zlikwidujcie wszelką nienawiść w swoich sercach. Żyjcie miłością na co dzień. Kocham was, kochane dzieci, światłości i błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.